Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Nothing możemy zmienić naszą tapetę. Także zapraszam do oglądania. Aby zmienić tapetę, musimy oczywiście wejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie wchodzimy w opcję dostosowania. I teraz, jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo opcji do włączenia. Na przykład mamy tutaj tapety od razu zestokowane od tutaj mamy naszego telefonu, bądź możemy ustawić z naszych zdjęć. Niestety ja żadnych zdjęć aktualnie nie posiadam, więc ustawię sobie na razie taki kolor, dam sobie OK, dam gotowe. Jak widzicie, wyjdziemy i nasza tapeta została zmieniona. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!